W październiku 1964 roku ciężar modułu osiąga wartość krytyczną.
Whenever you went to work, even if you made a change, everybody was saying, well, what's the implication for weight?
Ilekroć proponowało się zmianę, nawet najdrobniejszą, wszyscy pytali, a jak to wpłynie na ciężar?
It was there all the time.
The LEM being overweight late in the program generated what I would call a bit of a panic.
Nadwaga modułu w późniejszym okresie spowodowała atak paniki. Problem musi zniknąć. Rozpoczyna się bezwzględna walka o każdy gram. Najpierw znika cały niepotrzebny metal.
We would be paid $40,000 a pound for every pound of material that we could scrape off.
Dostawaliśmy 40 tysięcy dolarów premii za każde zaoszczędzone pół kilograma. Potem wszystko jest ponownie sprawdzane.
You wanted to have great visibility, so they had big windows.
Dobra widoczność wymagała dużych okien.
Now, glass is very, very heavy.
Ale szkło jest bardzo ciężkie. Duże okna zastąpiono mniejszymi i lżejszymi. Ale przez to siedzący na swoich miejscach astronauci nie widzieli, gdzie lądują.
Somebody came up with a brilliant idea.
Ktoś wpadł na genialny pomysł pasów dla załogi, żeby mogła wstać, nachylić się do okna i spojrzeć pod odpowiednim kątem.
Why don't we just put restraints on the crew and have them stand up, facing the window and leaning over and get the same angles.
Podczas opadania na księżyc pozycja astronautów nie ma żadnego znaczenia. Pomysł jest strzałem w dziesiątkę. Każda część lądownika musi być z jak najlżejszego materiału.
The astronauts lived inside this air balloon made of metal, and this is the thickness of that balloon.
Astronauci mieszkali w balonie z metalowej folii o takiej oto grubości.
The astronauts would be on this side where there was oxygen.
Z jednej strony byli oni oraz tlen, a z drugiej zabójcza próżnia.
On this side was a deadly vacuum of space. 12 thousandths of an inch thick is all it was.
0,3 milimetra. Łącznie udaje się zaoszczędzić ponad 900 kg kosztem zmiany wyglądu. Nie ma już okien i foteli jak w śmigłowcu. Z 5 nóg zostają 4. Okrągły właz staje się prostokątny. Ciężkie panele ustępują miejsca cienkim warstwom aluminium. W 1967 roku statek jest gotowy. Gdy opuszcza zakład, presja ciążąca na inżynierach jeszcze się zwiększa.